Zbliża się Black Friday, więc w Lidlu nie mogło zabraknąć fajnej oferty z Parkside'a. Witam Was w kolejnym odcinku, kolejny przegląd ofertowy Lidla i Parkside'a. Tym razem 30 listopada. Mamy nową gazetkę, pojawiła się niedawno, więc przejrzymy sobie, co też ciekawego słychać w Lidlu. Ale zanim oferta Parkside'a, no to zerknijcie jeszcze tutaj na lewą stronę, bo od 29 będą noże Fiskarsa. Jedna z moich ulubionych firm, jeśli chodzi o noże kuchenne. Świetna cena, 40% taniej, 29,99, 5 wzorów do wyboru. I mamy też ostrzałkę lub nożyczki za 24,99 i noże stalowe za 14,99, te mniejsze. Mnóstwo fajnych wzorów, szczególnie polecam Wam te noże szefa kuchni. Świetna mała dygresja, a my już lecimy z przeglądem Parkside'a, który jest od 30 listopada, czyli od soboty. No i tutaj będzie naprawdę grubo, naprawdę grubo na ten Black Week, Black Friday. Przygotowali nam mnóstwo fajnych rzeczy, ale po kolei akumulatorowa wiertarko-wkrętarka 12V 199 zł, czyli 42% taniej. Dlaczego aż taka duża cena? No bo mamy tutaj dwa akumulatory, ładowarkę, 7 wierteł do metalu, 7 wierteł do drewna i 25-częściowy zestaw bitów. Rewelacja, bardzo dopakowany zestaw w tej cenie. Super. Dwa wymienne akumulatory, ten zestaw tych wszystkich wierteł, bity. Więcej nie potrzebujemy tak naprawdę. Jeszcze wszystko w takiej fajnej walizce. 150 zł oszczędności. Jeśli chodzi o technikalia tego urządzenia, to 35 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Obroty na pierwszym biegu 0,400, na drugim 0,1750. Oczywiście Parkside Performance to 5 lat gwarancji, więc to też jest duża, duża zaleta. No i na kolejnej stronie jeszcze lepiej. 300 zł oszczędności. Zobaczcie na ten kufer wypakowany po brzegi sprzętem. Akumulatorowa wiertarko-wkrętarka udarowa z zestawem akcesoriów. Sam wygląd już tego pudła, tego kufra, świetny. Maksymalny moment obrotowy to 80 Nm. Mamy tutaj dwa akumulatorowe, 47-częściowy zestaw akcesoriów i ładowarkę. Powiem Wam, że rewelacja, rewelacja. Jaki tutaj jest zastosowany akumulator? To mi wygląda na dwójkę i czwórkę, ale mogę się mylić. Szkoda, że nam tutaj nie podali tej informacji. No 300 zł różnicy od 800 na 499, czyli 37% taniej. Maksymalny moment obrotowy 80 Nm, pierwszy bieg 0,400, drugi 0,2000, częstotliwość uderzeń 36 tysięcy. Oczywiście bezszczotkowy silnik, który gwarantuje maksymalną moc. No i przede wszystkim mi podoba się właśnie No ta skrzynia, tu też widzę, że jest ładowarka dodana. Pierwszy raz widzę taki zestaw w Lidlu. Naprawdę rozważam zakup, bo w tej cenie myślę, że ciężko, ciężko będzie skompletować taki zestaw. No ale dobra, mamy też po prawej stronie kolejny hit za 499, czyli taka sama obniżka o 300 zł. Akumulatorowa wiertarko-wkrętarka udarowa z zestawem akcesoriów. No i tutaj mamy dwa akumulatory, 97-częściowy zestaw akcesoriów i ładowarkę. Czyli tak samo dopakowany zestaw. No coś, coś pięknego. <clears throat> Oby więcej takich ofert. Teraz zmieniamy anturaż, lecimy na zielono, czyli zielona seria i taki zestaw śrubokrętów i bitów 101-elementowy za tylko 79 zł. Zobaczcie, jak dużo jest tutaj bitów, jak dużo śrubokrętów. No jest w czym wybierać. Śrubokręty do typowo prądowe, te bardziej specjalistyczne. Ja widzę tu też jakieś imbusiki. No i taki zestaw stojący gdzieś na biurku robi robotę. Do tego za 299 zł mamy odkurzacz piorący do pracy na mokro i sucho, 1600 W z przewodem 7,5 metra, w zestawie dysza do czyszczenia tapicerki, dysza do prania z nasadką do twardych powierzchni, dysza do podłogi. No nie wiem jak wy, ja jestem bardzo podekscytowany, widząc tak obszerną ofertę, a to dopiero początek. Zobaczmy, co jest dalej. Dalej mamy również zieloną serię i jest tutaj młotowiertarka udarowa o mocy 1550 W. W zestawie dłuto, wiertła SDS do kamienia, ogranicznik głębokości, uchwyt wiertła z wieńcem zębatym, klucz do uchwytu wiertarskiego i dodatkowy uchwyt ręczny. 50 zł taniej, 199 zł i 5 dżuli według producenta energii uderzenia. Mamy też skrzynkę narzędziową, tą 23-calową za 29,99 oraz ręczną piłę tarczową. To jest piła oczywiście na przewód na 230 V, 1350 W, cena 149 zł, a więc dość fajnie. Możemy tutaj zastosować tarczę o średnicy 190 mm i otworze o średnicy 20 mm. Ale coś, co na pewno zakupię, bo cena jest świetna. 11,99, poziomica laserowa. Do tego w zestawie jest taki trójnożny statyw o regulowanej wysokości i baterię. No i sam ten statyw pewnie podobnie by kosztował, a tutaj z 40 zł bez grosza zejdziemy na 11,99. Laser krzyżowy i liniowy. Fajna rzecz, fajny gadżecik w tej cenie, naprawdę warto.
Zobaczmy, co jest dalej. Szlifierka prosta, 500 watów za 69,99. No tutaj może ja bym akurat odpuścił. Dość specjalistyczne urządzenie, raczej o wąskiej grupie docelowej. 3-metrowy kabel, w zestawie trzpień do polerowania, klucz montażowy oraz dwie tuleje zaciskowe. Ale to, co poniżej za 8,99 worek lub zestaw worków typu Big Bag, no to już jest warty rozważenia. 5 wariantów. Ciekawi mnie ten największy na kostkę, jaki on ma tak naprawdę wymiar. Czy to jest coś większego niż metr na metr? No ciężko tu powiedzieć, ale w tej cenie z 29, z 30 zł rewelacja. Na kolejnej stronie zestaw kluczy płaskooczkowych, 25 elementów za 99 zł. Dawno tak niskiej ceny nie widziałem za zestaw kluczy. Tu jest rozmiarówka od 6 do 32 mm z uchwytem ściennym, który możemy zawiesić albo przechowywać, albo przenosić. No ta cena wyjściowa 189 by była dość wysoka, ale za 99 ja pamiętam, że widziałem chyba z 15 lat temu takie zestawy. Coś takiego. Naprawdę fajnie. Pytanie, jak dużo tych rzeczy będzie faktycznie na wyprzedaży stacjonarnie w sklepach. Ja nastawiam się na poranne zakupy. Nie wiem jak wy, dajcie znać w komentarzach. Mamy też akcesoria warsztatowe, czyli klucze francuskie, obcęgi zbrojarskie, szczypce krawędziowe lub klucze do rur narożnych. No i każdy z tych akcesoriów 12,99. Cena dość przystępna. Na kolejnej stronie jeden z moich ulubieńców, czyli ta akumulatorowa szlifierka kątowa 199 zł. No ale w zestawie mamy akumulator inny i sam ten akumulator to już by była znaczna część tej ceny, także tu jest znaczna oszczędność 150 zł. Ja pamiętam, że taki najtaniej gdzieś w okolicach 110 bodajże złotych udało mi się kupić. Są przeciwnicy, są zwolennicy, ja zaliczam się do tych drugich, mi akurat ona odpowiada. No, jeśli byśmy chcieli coś mocniejszego ciąć, to ósemka, tutaj akumulator jest jak najbardziej mile widziany, ale w tej cenie do średnicy tarcz 125 mm chyba nie znajdziecie nic lepszego. Oczywiście możemy tutaj sterować liczbą obrotów od 2,5 do 11,5 obrotów na minutę. W zestawie dostajemy akumulator, ładowarkę, tarczę do metalu, uchwyt czołowy i walizkę, więc jeszcze tutaj jest ładowarka. Podejrzewam, że ta wolniejsza, ale to i tak nie szkodzi, bo sama ładowarka to około teraz 50 zł wydatek. Więc no, jeśli ktoś nie ma szlifierki, polecam ten zestaw. Mamy też na drugiej stronie lampę ręczną z funkcją powerbanku za 49,99. Taka 7 na 27 cm. Ta lampa fajna, nie widziałem jej jeszcze na żywo. 6 trybów pracy, może też na czerwono świecić. 800 mAh, I strumień świetlny maksymalnie 400 lumenów. No nie jest to może dużo, ale jako taki awaryjny reflektor gdzieś do auta może się sprawdzić. Zestaw trzech poziomic, który często widywałem u mnie w Lidlu, teraz po 8,99 i jakie szczęście, że ja go nie kupiłem za 30 zł. No teraz to bym się mógł troszeczkę podłamać, że tak <laughs> dużo za niego dałem. No za 9 zł trzy poziomice to wychodzi praktycznie 3 zł za jedną. Aż żal nie kupić. Tu jest 50, 60 i 80. Na kolejnej stronie, no to jeszcze nie wszystko. Tu jest ta oferta chyba najbogatsza z tegorocznych, jeszcze tak dużo rzeczy nie było. Co my tutaj mamy? Myjka ciśnieniowa 1800 watów. Akurat te sprzęty są dostępne online na gazetce. Jeśli obejrzycie ją sobie online, możecie bezpośrednio przejść do strony. 293 zł i 40 groszy. Bardzo spoko, spoko cena. I to są właśnie sprzęty online dostępne. 135 barów, fajna kolorystyka. Akumulatorowa podkaszarka. To jest sprzęt, który używałem tego lata i mogę go polecić. 83 zł 40 groszy. Ja akurat dawałem za niego coś w okolicach stówki. Do takiego bardziej specjalistycznego podkaszania, gdzieś jakichś takich mniejszych trawniczków jest spoko. Na dużą trawę nie dacie rady. To jest za słaby jeszcze sprzęt, ale w tej cenie do takiej pielęgnacji gdzieś przy narożnikach może być jak najbardziej. Pilarka ukosowa z laserem 1500 W za 314 zł. Też solidna przecena z 449. Kolejna myjka, tutaj już jest coś poważniejszego, 2400 W za 461 zł i 30 groszy. To myślę, że sobie kupimy do testów, bo ta myjka już jest dosyć dobrze doładowana akcesoriami. Jest też akumulatorowa wyżynarka i piła szablasta 2 w 1. No tutaj cena 174,30. Dla mnie chyba wolał coś z tych poprzednich performance zakup. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o ofertę. No powiem tak, podsumowanie no jest naprawdę konkretnie. I jedna z najfajniejszych gazetek, jaka do tej pory była. Praktycznie mamy wszystko, mamy szlifierki, mamy gadżety, klucze, mamy akcesoria montażowe, młotowiertarki, lasery, pilarki, odkurzacze. To jest przede wszystkim coś, co mi się najbardziej spodobało, czyli wiertarko-wkrętarkę. Gdybym nie miał, to na pewno bym kupił ten albo ten zestaw, jeszcze bym się zastanowił na sklepie. Tak samo ta wiertarka woltowa. Akurat nie mam u siebie żadnego urządzenia z tej serii.
Ale kto wie, może się skuszę i zakupię do takich mniejszych prac, gdzie szkoda targać ten wielki sprzęt i czymś takim tutaj może się posilić. No słuchajcie, na dzisiaj by było tyle. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej ofercie. Zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, aby być na bieżąco. Zalajkujcie, napiszcie komentarz i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.